Najlepszą ofertę FIFA Coins z bezpieczną dostawą znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Z kodem T O T S dostaniesz dziesięć procent zniżki na monety. W tym tygodniu promocji do wygrania jest piętnaście nowych świetnych kart. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam P S G w piątym sezonie, czyli zobaczymy sobie, jak P S G wyglądałoby według FIFA za pięć lat, co z gwiazdami wielkimi jak Mbappé czy Neymar, co z młodymi talentami jak Xavi i Simons. Yy, wszystkiego dowiemy się w dzisiejszym filmie. Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie oczywiście łapkę w górę, powiedzmy, że pięćset łapek i wrzucamy sobie kolejny klub. Piszcie w komentarzach oczywiście jaki: Chelsea, City, Barcelona, Real, to wszystko zależy tylko i wyłącznie od was, tak więc dajcie znać w komentarzach. A my zaczynamy od P S G, przechodzimy sobie, myślę, że do bramkarzy na początek. I mamy tutaj Denisa Franciego z oceną siedemdziesiąt dwa, tak więc domyślam się, że jest najsłabszym z tych wszystkich bramkarzy. Dalej mamy Jiriego Pawlenkę, ocena osiemdziesiąt dwa, jest także Rico, ocena siedemdziesiąt dziewięć, no i chyba podstawowy bramkarz niezmiennie od pięciu lat, ponad już pięciu lat, bo przecież pięć lat tu mi, tutaj minęło. Eee, Keylor Navas, ocena osiemdziesiąt pięć, czyli całkiem fajna jak na trzydziestoośmioletniego, e, golkipera. Fajnie to wygląda, przechodzimy do obrońców. Tutaj mamy Daleya Blinda, dosyć zaskakująco, że jeszcze z Ajaxu powędrował właśnie do P S G. E, Matty Cash. E, to jest zawodnik, jak się nie mylę, fu, Nottingham Forest albo jakiegoś innego klubu chyba z Championship, e, jeśli się nie mylę. No i ocena osiemdziesiąt trzy, e, całkiem ok, powiedzmy tutaj u niego wygląda. Radu Dragusin, e, środkowy obrońca, ocena siedemdziesiąt siedem, e, dwadzieścia trzy lata, całkiem w porządku, e, zawodnik, ale no chyba jednak nie na pierwszy skład. Dalej mamy, e, Dumfriesa, zawodnik oczywiście z ligi, e, holenderskiej, także tak jak Blind, ocena osiemdziesiąt trzy, tak więc wygląda tutaj zdecydowanie lepiej od Blinda. E, no i chyba rywalizuje o pozycję pierwszego prawego obrońcy z Cashem, chociaż mamy tutaj jeszcze Reece Jamesa, który ma ocenę osiemdziesiąt sześć, no jest zdecydowanie najlepszym prawym obrońcą, no tak więc chyba jeśli chodzi o tą pozycję, no to Reece James tutaj podstawowy zawodnik. Marquinhos ocena dziewięćdziesiąt, tak więc mamy pierwszego podstawowego, e, środkowego obrońcę zdecydowanie, mega fajnie wygląda. Jest Timothy Pembele, kolejny prawy obrońca, tak więc tych prawych defensorów już mamy czterech właściwie na mega spoko poziomie. Jest środkowy obrońca jakiś młodziutki, e, Edson Andre Mate junior E, nawet nie wiem, co to za narodowość jest, tak szczerze. Nie mam pojęcia, no jakaś afrykańska chyba narodowość. Ale jaka? Komory? Nie wiem, Gwinea? Nie wiem, <laughs> nie wiem, naprawdę nie wiem. E, natomiast, e, dziewiętnaście lat i ocena sześćdziesiąt jeden. E, dalej mamy Davinsona Sancheza, ocena osiemdziesiąt dwa, obok niego Stefan Savic także osiemdziesiąt dwa, tak więc tutaj mega podobnie ta dwójka. No i na koniec Van der Brempt, e, kolejny prawy obrońca, jakby tak P S G miało braki na tej pozycji. Tak więc mam ogólnie pięciu prawych solidnych obrońców, z czego żadnego lewego. E, środkowi obrońcy, no to podstawą jest na pewno Marquinhos z oceną dziewięćdziesiąt, no i obok niego albo Sanchez, albo Savic z oceną osiemdziesiąt dwa. E, Środkowi pomocnicy, e, i tak dalej, defensywni, ofensywni. E, zaczynam od Ismaela Bennacera, ocena osiemdziesiąt trzy w jego wypadku. Tutaj prawy pomocnik Jack Clark, ocena siedemdziesiąt siedem. Kolejny środkowy pomocnik z oceną osiemdziesiąt trzy, czyli Alexis Claude, e, Maurice. E, mamy także prawego pomocnika Juniora Dina Ebimbe, e, ocena osiemdziesiąt w jego wypadku. Jest także Fadiga z oceną siedemdziesiąt sześć. Mamy też Dytiatewa, ocena sześćdziesiąt siedem u niego jedynie, tak więc no tutaj na pewno nie jest jakimś podstawowym zawodnikiem. E, Idrissa Gueye, jego niestety nie dowiemy się, bo kończy karierę, tak więc nie da rady jakby wyskautować jego oceny ogólnej, ale za to mamy Babukara Kamarę, e, no i na pewno jest to podstawowy defensywny pomocnik, bo ocena aż osiemdziesiąt sześć w jego wypadku, no i ciekawie wygląda były zawodnik Olimpiku Marsylii. E, prawy pomocnik Rafa, ocena osiemdziesiąt trzy, całkiem spoko. Jest także Pedri z oceną osiemdziesiąt sześć, tak więc no tutaj Kamara i Pedri oceny osiemdziesiąt sześć. E, Pedri jeszcze na pewno się rozwinie, Kamara myślę, że też na spokojnie, tak więc no, wygląda to mega, mega fajnie. Jest także Rafinha cały czas w P S G z oceną osiemdziesiąt osiemdziesiąt. Jest Marco Reus, co ciekawe, ocena osiemdziesiąt, trzydzieści sześć lat. Dosyć dziwny kierunek Reusa, trzeba przyznać. No ale jednak zdecydował się na coś takiego. Jest Xavi Simons, e, ocena siedemdziesiąt siedem w jego wypadku, tak więc już powolutku można powiedzieć, że staje się podstawowym zawodnikiem P S G. Choć szczerze mówiąc liczyłem, że ta ocena będzie jeszcze wyższa, już będzie coś koło, e, ponad osiemdziesiąt. Jest tutaj Kais Ruiz Atil, ocena siedemdziesiąt osiem, więc w jego wypadku no podobnie się to przedstawia jak właśnie, e, u Xaviego Simonsa. E, defensywny pomocnik Samson, e, Tiani, e, ocena siedemdziesiąt cztery. Mamy Wiktora Cygankowa z oceną osiemdziesiąt sześć, tak więc bardzo fajnie. Axel Witsel, ocena siedemdziesiąt osiem, już też wiekowy zawodnik, ewidentnie tutaj z Marco Reusem przyszli do tego P S G sobie jeszcze dorobić trochę kasy. No i jest także Fausto Vera, ocena osiemdziesiąt jeden. Czas na napastników i zaczynamy nie od byle kogo, bo od Kyliana Mbappé z oceną dziewięćdziesiąt pięć, klauzula odstępnego prawie pół milio-, pół miliarda wynosząca, tak więc kwota niesamowita, no te jego statystyki są niesamowite i w wieku dwudziestu sześciu lat ocena dziewięćdziesiąt pięć. Obok niego Kenny Nagera, y, siedemdziesiąt sześć, ocena ogólnej, dwadzieścia trzy lata, tak więc ewidentnie taki zmiennik Mbappé, e, zawodnik, no, który wchodzi po prostu, kiedy Mbappé musi odpocząć, czy po prostu ma jakąś kontuzję. Jest także Pablo Sarabia, ocena siedemdziesiąt osiem w jego wypadku. No i oczywiście jest także Neymar z oceną osiemdziesiąt dziewięć. Tak się prezentuje, e, tutaj Brazylijczyk, cały czas oczywiście w barwach P S G. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o skład P S G. Mnie zaciekawiło, czy Angel Di Maria już zakończył swoją karierę i widzę, że nie. trzydzieści siedem lat, Wolverhampton. Wow!
I po tym sezonie kończy karierę, tak więc po tym sezonie już Angela Di Marii nie będzie, ale no mega, mega śmiesznie to wygląda, jak właśnie Angel Di Maria tutaj w Wolverhampton wrócił sobie do Ligi Angielskiej, ocenka siedemdziesiąt cztery, tak więc pewnie jest tam tylko jakimś zmiennikiem, ale ciekawie, ciekawie się to prezentuje. Jeśli chodzi o jakiś jeszcze tutaj zawodników byłych P S G, no to Julian Draxler na pewno zdecydował się wrócić, jak widzicie, do Ligi Niemieckiej, ocena osiemdziesiąt jeden w jego wypadku, no tak więc tutaj w tej lidze niemieckiej pewnie gra sobie na fajnym poziomie w pierwszym składzie, no a w P S G wiadomo, był po prostu, no trzeba przyznać, jednym z wielu. Zobaczmy sobie jeszcze może Verrattiego na przykład, bo to też może być ciekawe, gdzie on trafił. A on trafił do Liverpoolu z oceną osiemdziesiąt sześć. Mamy Verrattiego w Liverpoolu, tak więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o niego. Yy, kogo tam jeszcze możemy sobie sprawdzić? Kimpembe na przykład. Yy, też jestem ciekawy, gdzie trafił Presnel Kimpembe. Yy, osiemdziesiąt siedem ocena i Borussia Dortmund. No tak więc też ciekawie się to prezentuje, yy, że zdecydował się właśnie odejść też do Ligi Niemieckiej. Yy, I to chyba tyle, bo tutaj są jeszcze oczywiście jacyś inni zawodnicy jak Kurzawa, yy, jeszcze jacyś inni. No ale to już są na nieco słabszym poziomie. Kurzawa, jak widzicie, w Crystal Palace. W sumie spoko kierunek, tam pewnie sobie pogra w pierwszym składzie, no a w P S G jednak byłoby ciężko, a tak, no coś tam u niego się na plus zmieniło. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o te P S G w piątym sezonie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby dać znać, jakie kluby mam pokazać w kolejnych filmach. No i co? Największym pozytywnym zaskoczeniem Mbappé, ocena dziewięćdziesiąt pięć, Neymar cały czas się trzyma. Takie zaskoczenie nietypowe, no to ten Di Maria z oceną siedemdziesiąt cztery. A na dzisiaj to już tyle. Dzięki, że oglądaliście, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.